Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ten przepiękny dzień, gdzie w końcu wasze życzenia spełnię, czyli to, że Vito Minecraft powrócił i wy chcecie, żebym reagował na jego nową piosenkę wraz z Bellą. A to jest coś, co już raz robiliśmy, bo reagowaliśmy na piosenkę Vito Minecraft oraz Belli, tylko to było z pięć lat temu, nie wiem. <laughs> No wtedy to Tsunami swoje słynne wypuścili. Dość zabawna piosenka była.
Od kilku lat na dobrej fali jesteśmy razem z naszymi fanami.
Dość zabawna piosenka. Zobaczymy, czy tym razem też będzie taka zabawna, fajna piosenka do skomentowania. A biorąc pod uwagę, że Vito już ponad rok nie ma, zniknął z internetu w sumie po tej kontrowersji z tymi dziwnymi miniaturkami, jak na content dla dzieci z Minecrafta. Ale skoro wypuszcza piosenkę nową, to wszystko wskazuje na to, że powraca. Piosenka nazywa się Bella Feat Vito, jest to na kanale też tej całej Belli, czyli jego żony chyba, nie wiem, i nazywa się Lucky Block. O co w ogóle chodzi z tymi youtuberami? Autentycznie mnie, mnie to ciekawi, że w pewnym momencie dorabiają się, mają już pieniądze, mają już sławę i w pewnym momencie stwierdzają wszyscy, że okej, zainwestujemy te pieniądze w to, żeby robić muzykę i nagle chcę być jednak piosenkarzem. O, o co z tym chodzi?
Cały dzień, całą noc, jesteś moim lucky block.
Oj, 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 oj. <laughs> Yeah! Jest jeszcze gorzej niż sądziłem te cztery lata temu, to jednak nie było aż tak źle chyba. <laughs> Ale co, że ten Vito jest dla niej lucky blockiem? Ale, ale romantyczne. <laughs> No kochanie, jesteś moim lucky blockiem. Jesteś, jesteś twardy jak bedrock. <laughs> Czyli faktycznie teoria w tego, że w sumie się muszą zmuszać do grania w Minecrafta i tak dalej, żeby zarabiać na chleb, no to spowodowała, że faktycznie coś, to coś tam się przestawia, poprzestawiało.
My lecimy tak przez życie, odkąd nas połączył los. Cały dzień, całą noc, jesteś tu od nob do pro.
Jesteś tu od Nob do Pro, to chyba jakaś ich seria minecraftowa czy coś. Ogólnie to ja, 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 ja nawet chyba się nie dziwię, no bo biorąc pod uwagę, że oni już ten rok czy tam dwa lata temu pokazali, że nie mają jakiegokolwiek wyczucia na przykład, co jest contentem dla dzieci, a co nie, no to się nie dziwię, że też nie mają wyczucia, co jest dobrą piosenką, a co nie. <laughs>
I na zawsze tak zostanie, no bo mamy wspólny lot.
No i fajnie, jeszcze perfidnie kopiuję od y, ekipy, czyli Lot i oczywiście Lot, taniec, no, no, no.
To nasza gra, to nasza pasja. Odkąd szczęśliwy traf połączył nas.
To nasza pasja, jej chodzi o to, co ona robi na YouTubie. Tak szczerze wątpię, lecz y, chciałbym wierzyć w to, że ona faktycznie lu- lubi to, co robi. W sensie, że na przykład troll chowanego w Roblox jej sprawia radość. W ogóle ona bardzo często daje Vito i Bella w tytule, a w sumie ten Vito nawet nie, nie występuje w tych odcinkach, to jest trochę takie dziwne.
To jest nasz świat, kamera, akcja. Niech ten szalony wyścig ciągle Trwa.
Wydaje mi się, bo to ma być taka piosenka chyba typowo radiowa, nie? Że takie buja, buja, buja. No bo beat faktycznie buja, beat fajny, tylko zmarnowany totalnie. Jak, jakby mi takie coś się puściło w samochodzie w radiu, jakbym sobie jechał, to bym autentycznie pomyślał, że mi się głośniki zepsuły, nie? <laughs>
To nasza gra. Znów światła gasną, ty jesteś tu.
To jest chyba jakiś love song do Vito. Nie wiem tak szczerze, o co chodzi w tej piosence zbytnio, ale, ale chciałem powiedzieć, że buja, ale nie buja.
A gdy patrzysz na mnie, to przyspiesza puls.
Ma rację, jak patrzę na nią, to przyspiesza puls mi. <laughs> Jak słucham tej piosenki bardziej.
O tak, ta historia jest jak film. O tak, jeden znak.
Ta, muszę jedną rzecz przyznać, że tak szczerze Kartoni bardziej buja i lepiej chyba jej idzie śpiewanie niż Vito, znaczy Belli.
I przepadłam w oczach twych. To fakt, nie żaden plan. Chcę, byś zawsze obok był. Teraz włączam nowy typ, czas start.
Dobra, a teraz patrzę na pozytywy, bo ja patrzę na same negatywy. Póki co nie ma żadnych rzeczy negatywnych dla dzieci, typu na przykład Palion, który sobie wziął pół nagie panie do teledysku, nie? No to e, takich rzeczy nie ma, więc póki co gratuluję. Ch- chyba coś się nauczyli.
To nasza gra. Cały dzień, całą noc. Jesteś moim lucky block.
Nie podoba mi się to, bo za drugim razem tak już mniej mnie boli w uszy, co powoduje, że za drugim razem lepiej mi się to słucha, co powoduje, że ogólnie lepiej mi się to słucha, co... Ja, ja, ja tak, tak nie chcę.
My lecimy tak przez życie, odkąd nas połączył los. Cały dzień, całą noc.
Chciałem powiedzieć, że ta piosenka brzmi jak dla dzieci, no to w sumie jest piosenka dla dzieci. Czego ja się spodziewałem? No bo rymy są takie bardzo sztywne, jej śpiewanie jest takie sztywne, jak nie wiem, no, no A B C niektóre piosenki, co były A B C czy coś, no to, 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 to już bardziej bujały niż to, ale nie wiem, czego ja się spodziewałem. Taco Hemingwaya, kurde, no Vito i Bella Minecraft, no wrzucili piosenkę.
Jesteś tu od nob do pro i na zawsze tak zostanie, no bo mamy wspólny lot.
No nie wiem, czy tak to zawsze zostanie, no bo raczej widzowie dorosną i jakby okej, może cię poznali podczas jakiegoś Lucky Blocku czy coś, ale raczej, raczej dorosną i przestaną was oglądać.
To nasza gra, to nasza pasja. Odkąd szczęśliwy traf połączył nas.
A nieszczęśliwy traf was w sumie trochę rozłączył, biorąc, aczkolwiek czy to był nieszczęśliwy traf, no to był po prostu zachłanność youtubera, który raz sobie zrobił za bardzo seksualizowaną miniaturkę, zobaczył, że to się bardziej klika, no i stwierdził, że pójdzie w tą stronę. I wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki. <laughs>
To jest nasz świat, kamera, akcja. Niech ten szalony wyścig ciągle trwa.
No, tak szczerze, ja już teraz tylko słucham, dlatego że ja czekam, aż y, Vito wbije na beat. Ja, mnie, mnie ciekawi, jak to będzie, bo to chyba będzie pierwszy w ogóle pokazanie się publiczne Vito od ponad roku.
To nasza gra i niech zabawa wciąż nakręca nas, a tą radością obdzielimy w koło cały świat.
Tak szczerze, to po co wy mi pisaliście, że mam to tak, tak bardzo przesłuchać? W sensie autentycznie komentarze co chwilę były, że mam to przesłuchać. Ja to słucham i stwierdzam, że zmarnowałem swój czas. W sensie, no to, nie wiem, no to jest takie typowe, sztuczne y, śpiewanie o tym, że radość, y, super pozytywność, my to tylko robimy dla zabawy, to nas nakręca najbardziej, wcale nie pieniądze, tak, tak, taki, taki cukierkowy świat. Się żygać chce.
O tak, los nas sprzyja, nic nie dobija,
No może teraz nie dobija, ale rok temu może dobijało. <laughs> Nie, no ja tak mówię dla śmieszków, wiadomo, bo ja się spodziewałem tego, że Vito w sumie, ja nawet się nie spodziewałem, że on w sumie gdzieś zniknie, po prostu, że ogarnie się i tyle, bo to nie jest tak. No robił coś szkodliwego przez chwilę, ale miałem wrażenie, że potrafi się ogarnąć i może teraz się ogarnął i dlatego po, po, powraca.
bo kochamy razem czuć dobrej przygody smak.
Ej, ej tak, czas mnie goni, szukam drogi.
Jezus, Vito, Vito, co to się wydarzyło? Jaki raper w ogóle wbił w przeciwsłonecznych tych w pokoju, w ogóle gdzie jest ciemno, no i bucket hatem. Co tu się wydarzyło? <laughs> Teraz się okaże, jak on powróci, to on, on album wyda, nie? Pracował nad albumem przez rok, dlatego go nie było.
Odnalazłem cel, wiem, co robić. Życie wciąż testuje mnie, więc trzeba działać, a nie się głowić.
Aha, czyli oficjalnie ta piosenka jest takim statementem, że hej, jestem Vito, hej, jeszcze żyję, hej, e, powracam, nie? No, no, no głowiłeś się przez rok i teraz będziesz działać, rozumiem. Ale nie, nie, tak jak na pozór można było pomyśleć, że nie wiem, jakiś kekę wbił, czy, czy ktoś taki, nie, nie wiem, kto tak się ubiera, ale jakiegoś rapera mi e, przypomina z ubioru teraz. E, to, to nie, nie, dalej jest to Vito i dalej te rapsy brzmią jak rapsy dla sześciolatków, no prawidłowo.
Się głowić. Dzień jest dobrym, bo ciebie spotkam. Dziś mam pełen spontan jak ej, za starych dobrych lat. Vito is back.
Cały dzień, całą noc.
Uff, ja nie mogę, ale mnie takie ciarki cringe'u trochę przeszły, trochę miałem vibe jak, jak ten czas, gdzie on wypuścił jakąś piosenkę, gdzie się flexował, że ma nowego Mercedesa za ponad milion złotych i tam chyba pieniędzmi rzucał, coś takiego było, nie pamiętam. Dalej, dalej chyba nie ogarnia, że jego młode jakby osoby oglądają i nie mo może on myśli, że właśnie jak tak się pokaże, to wow, cool, cool Vito powrócił, ale on jest fajny. Ja tak sobie patrzyłem z ciekawości na komentarze i totalnie się nie dziwię, że są kto chce powrotu Vito, daje like, nie zmusza, no bo te dzieciaki jednak no jeszcze nie do końca wyrosły, ich idol nagle znikł, one nie wiedziały, że on coś robił złego. Najlepszy komentarz to i tak jest Julia X G siedem C W. Mam już osiemnaście lat i mam za sobą dzieciństwo. Vito i Bella, a jak zniknął, to i tak oglądałam jego stare filmy. Oczywiście też twoje i kiedy go usłyszałam, płakałam, kiedy powiedział Vito is back, to zaczęłam płakać jeszcze bardziej.
Tak, to na pewno jest osiemnastolatka. <laughs> O nie, jest znów się śmieje z dzieci. Nie no, ona powiedziała, że ma osiemnaście lat, więc to, teoretycznie ja nie wiedział. <laughs>
Cały dzień, całą noc, jesteś tu od nob do pro.
No już mi się dalej tego nie chce słuchać. Już, już chyba e, sytuacja, gdzie Vito wbił na beat, trochę tam zarapował, ziomek wbił z bucket hatem i <laughs> no, cool ziomek, cool ziomek is back, nie mogę się doczekać, aż Vito i Bella powrócą. Zrobiło mi to dzień, nie? Bo przez ostatni rok miałem takie, o nie, po co ja poruszałem temat tych miniaturek na Twitterze, co spowodowało, że Konop też poruszył sytuację i w sumie Vito y, uciekł z internetu. Mogłem tego nie robić, teraz tęsknię za nim. Ale już na szczęście powraca. Super, naprawdę. I piękną piosenkę wypuścili, moja ulubiona póki co, nie ma lepszej. Vito cool ziomek. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Zostawcie suba, jeżeli jeszcze nie macie, żeby nie przeoczyć y, seansu oglądania odcinków Vito Bella Minecraft. Na pewno to będziemy tutaj robić. E, zostawcie lajka, ja się z wami żegnam. Do jutra, na razie.